O duchach. Usłysz to, czego nie widać. Witam i pytam, czego dusza pragnie. Strasznie miło mi gościć Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z zapowiedzią, przyjrzymy się historiom dwóch znanych, prawdziwych wilkołaków. Gilles Garnier i Peter Stumpf. Zwykli mordercy czy legendarne bestie? A może niewinni ludzie niesłusznie skazani za zbrodnie, których nie popełnili? Na wstępie tradycyjnie chciałam podziękować za wszystkie subskrypcje, łapki i komentarze. Jest mi niezwykle miło widzieć Wasze zaangażowanie i stale rosnące grono słuchaczy. Dziękuję jeszcze raz i bez przedłużania zapraszam do wysłuchania dzisiejszej historii. Pierwszym wilkołakiem, któremu przyjrzymy się w dzisiejszym odcinku, jest Gilles Garnier. Garnier urodził się w szesnastym wieku we Francji, jednak dokładna data nie jest znana. W dorosłym życiu mieszkał na przedmieściach Dole, w prowincji Franche-Comté. W związku ze swoją morderczą działalnością nazywano go albo pustelnikiem świętego Bonnota, albo wilkołakiem z Dole. Garnier, jak przezwisko wskazuje, prowadził pustelniczy tryb życia. Kilka lat przed śmiercią ożenił się z kobietą imieniem Apollina i sprowadził ją do małej chatki na odludziu. Jako że większość życia spędził samotnie, nie był przyzwyczajony do karmienia kogokolwiek innego poza samym sobą. Dlatego też niewystarczająca ilość pożywienia dla ich dwójki była częstym powodem domowych kłótni. Mimo to próbowali razem jakoś zaradzić problemowi doskwierającego głodu i mężczyzna co noc wybierał się na polowanie do lasu po zwierzynę. Czas mijał, a małżeństwo jako tako sobie radziło. Próbowali też nie rzucać się w oczy mieszkańcom, którzy, jak można się domyślić, nie patrzyli zbyt przychylnie na dwójkę odludków z obrzeży miasta. W pewnym momencie spokój miasteczka zmąciła fala zaginięć małych dzieci. Zaniepokojeni rodzice oraz lokalna władza w pocie czoła szukała pociech, niejednokrotnie niestety, znajdując ich zmasakrowane ciała.
Każde odnalezione dziecko miało, jeśli można to tak nazwać, podobne ubytki. Najczęściej brakowało im nogi, niektóre miały wyrwane kawałki ud, ramion i innych części ciała. Wyglądało to, jakby dzieci padały ofiarą jakiegoś dzikiego zwierzęcia. Ale jak wiadomo, tamte czasy słynęły również z głębokiej wiary we wszelkiego rodzaju potwory i siły zła. Wiedźmy, wilkołaki i tym podobne. Dlatego też władze miasta, przekonane o pojawieniu się tego rodzaju niebezpieczeństwa w mieście, wydały edykt zawierający pozwolenie na natychmiastowe zabicie wilkołaka, jeśli tylko któryś z mieszkańców się na takowego natknie. Dni mijały, a mimo polowań zaginięcia nie ustawały. Aż pewnej nocy, kiedy to grupka robotników wracająca ze swojej zmiany z sąsiedniego miasteczka zauważyła w bladym świetle księżyca człekokształtną postać pochylającą się nad ciałem dziecka. Mężczyźni podeszli bliżej i oświetlając twarz bestii blaskiem pochodni, niemal natychmiast rozpoznali w niej Gilles Garnier. Z miejsca mężczyzna został schwytany przez robotników i zaprowadzony na przesłuchanie. Ku zdziwieniu wszystkich Garnier przyznał, że to on pod osłoną nocy zamienia się w wilkołaka i poluje na dzieci w okolicy. To znaczy, może nie ku zdziwieniu dosłownie wszystkich, ponieważ przed przyznaniem się do winy Gilles został poddany okropnym torturom, po których przytakiwał niemal na wszystko, o co go pytano. Jak zeznał, pewnej nocy, kiedy wyruszył do lasu na polowanie, aby zdobyć nieco pożywienia dla siebie i swojej małżonki, z pomiędzy drzew wyłoniła się tajemnicza postać. Zaczęła przekonywać Garnier, że ma sposób na pozbycie się wszystkich jego trosk i problemów z głodem. Zjawa dała mężczyźnie specjalną maść, dzięki której potrafił zamieniać się w wilka i dzięki temu łatwiej i skuteczniej polować. Garnier, jako że wraz z Apolliną w tamtym czasie niemal przymierali głodem, przyjął prezent od nieznajomego i od tej pory, nieświadomi jeszcze zagrożenia mieszkańcy miasteczka, spali spokojnie. Garnier zaś rozpoczął swoją wilkołaczą rzeź.
Przyznał się do kilku morderstw dzieci w wieku od dziewięciu do dwunastu lat, a jak sam opisywał, jego pierwszą ofiarą była dziesięcioletnia dziewczynka. Mężczyzna w październiku tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku zaciągnął ją do winnicy sąsiedniego miasteczka Bois de la Serre. Tam udusił, następnie zdjął z niej ubranie i zjadł mięso z jej ud i ramion. Na koniec oderwał nogę, aby żona również mogła się posilić. Po kilku tygodniach, prawdopodobnie tydzień po Dniu Wszystkich Świętych, wilkołak zaatakował ponownie. Tym razem jednak w trakcie ataku grupka przechodniów spłoszyła agresora. Garnier gryzł i drapał ofiarę, przez co dziewczynka po kilku dniach odeszła w wyniku odniesionych obrażeń. Miesiąc po pierwszym morderstwie, w listopadzie tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku, wilkołak uderzył ponownie. Tym razem ofiarą padł dziesięcioletni chłopiec, którego, podobnie jak poprzednim razem, wilkołak kanibal zjadł. Skonsumował mięso z ud i brzucha i, podobnie jak poprzednio, oderwał nogę i podarował żonie. Podczas kolejnego ataku niestety udało mu się pozbawić ofiary życia, ale ponownie spłoszony przez świadków porzucił zwłoki, nie dokonując aktu kanibalizmu. Pod koniec tysiąc pięćset siedemdziesiątego drugiego roku zaatakował jeszcze jednego chłopca, który przechodził akurat nieopodal chatki pustelnika. Bestia rozerwała chłopca na pół, wyjadając wnętrzności z brzucha. Na początku tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku jego ostatnią ofiarą przed schwytaniem była mała dziewczynka. Garnier udusił ją, a następnie zjadł niemal w całości, pozostawiając jedynie, jak zwykle do tej pory, nogę dla żony. Gilles Garnier został skazany w styczniu tysiąc pięćset siedemdziesiątego trzeciego roku i dokładnie osiemnastego stycznia spalony na stosie. Jako powód skazania podano likantropię oraz uprawianie czarów, poparte zeznaniami niemal pięćdziesięciu świadków.
O Gilles Garnier nie ma zbyt wielu informacji. Inaczej natomiast jest z kolejnym wilkołakiem imieniem Peter Stumpf. Jego nazwisko w zależności od źródeł zapisywane jest czasami jako Stamp, Stube, Stub, Stubbe i tym podobne. Ale myślę, że poprawna wersja jego nazwiska nie jest akurat w tym przypadku najistotniejsza. Warto zresztą zaznaczyć, że to też nie było jego prawdziwe nazwisko, ponieważ Pita tak naprawdę nazywał się Pita Abal, Abil lub Ubal Griswold. Nazwisko Stumpf przyległo do niego później, ale o tym za chwilę. Znany jako wilkołak z Bedburga, Peter Stumpf urodził się około tysiąc pięćset dwudziestego piątego roku. Był zamożnym niemieckim rolnikiem, znanym miejscowej ludności. Jako jeden z najbogatszych mieszkańców Bedburga cieszył się szacunkiem wśród społeczności i wszystkie ważne wydarzenia, jakie miały miejsce w mieście, były organizowane z jego udziałem. Pita prawdopodobnie dość szybko został wdowcem, wychowującym córkę imieniem Bile i syna o nieznanym imieniu. W szesnastym wieku mieszkańcy jeszcze odczuwali skutki epidemii dżumy, która nawiedziła Europę dwieście lat wcześniej. Wiele kiedyś zamieszkanych terenów obecnie zostało pokrytych gęstymi lasami, w których królowały wilki. Wilki były jednym z największych strachów mieszkańców w tamtych czasach. Często atakowały i zabijały nie tylko zwierzęta gospodarskie, ale również ludzi. Tak też było w drugiej połowie szesnastego wieku. W latach sześćdziesiątych coraz więcej mieszkańców zaczęło znajdować swoje bydło na polach, martwe i rozszarpane. Taki widok od razu nakierował ludność na trop wilka. Dlatego też mieszkańcy, w tym Peter Stumpf, chwycili za broń i od tego momentu zabijali każdego napotkanego wilka. Wraz z psami tropiącymi i wszelakim rodzajem broni, jaki mieli akurat pod ręką, przeczesywali każdy centymetr lasu. Poskutkowało to znaczącym spadkiem populacji wilków w tamtym obszarze, ale nie rozwiązywało problemu ginięcia bydła.
Co więcej, po pewnym czasie w niewyjaśnionych okolicznościach zaczęły znikać kobiety i dzieci, a odkrycie pierwszych ciał zapoczątkowało psychozę strachu. Nagie, rozszarpane i nierzadko wykorzystane seksualnie ciała, czasami bez głów, nóg czy rąk. Okaleczenia te, przede wszystkim ślady napaści seksualnej, wskazywały, że sprawcą z pewnością nie może być wilk. Społeczności nie mieściło się w głowie, jaki człowiek mógł dopuścić się tak okropnej zbrodni. Dlatego też zaczęto spekulować, że sprawcą musi być wilkołak. Pół człowiek, pół wilk. Niestety, kolejne lata mijały, a bestia co rusz atakowała kolejne kobiety i dzieci. Ofiary często znikały ze swoich domów, leśnych ścieżek i innych często uczęszczanych miejsc. Mieszkańcy z czasem zaczęli być coraz bardziej podejrzliwi wobec siebie. Niektórych ciał zaginionych nigdy nie odnaleziono. Znów te, które udało się znaleźć, najczęściej miały przegryzione gardła i były na wpół zjedzone. W przypadku ciężarnych kobiet ich brzuchy były rozszarpywane, a po płodach nie było ani śladu. Bezlitosna bestia była nieuchwytna przez ponad dwadzieścia lat. Upragniony przełom nastąpił dopiero w październiku tysiąc pięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Miejscowy kowal, wiedząc, że wilkołak zawsze atakuje szyję ofiary, postanowił zapewnić bezpieczeństwo swojej córce. Wykuł dla niej metalową obrożę i założył na szyję. I nie mylił się. Po kilku dniach, kiedy dziewczynka przechadzała się leśnymi ścieżkami, bestia zaatakowała. Kilkukrotnie próbowała przegryźć szyję, jednak obroża skutecznie to uniemożliwiała. Dziewczynka zaczęła krzyczeć i wyrywać się bestii, a zaalarmowani mieszkańcy ruszyli do lasu na ratunek. Kiedy tylko dobiegli na miejsce ataku, zobaczyli, jak wielki wilk znika w zaroślach. Mężczyźni wraz z psami rzucili się w stronę zarośli i otoczyli teren. Na oślep rzucali bronią, którą mieli w rękach, z nadzieją, że trafią wilka. I udało się, przynajmniej częściowo, ponieważ goniący wilka wściekły tłum zobaczył, że w krzakach leży odcięta łapa.
Przekonani, że za moment dogonią rannego wilkołaka, podeszli bliżej krzewów z widłami w dłoniach. Jednak ku zaskoczeniu wszystkich w zaroślach ujrzeli nie rozwścieczoną bestię, a znanego wszystkim i szanowanego Petera Stumpf. Siedział i płakał, a z jego ręki sączyła się krew. Ktoś podczas pogoni odciął mu dłoń. Zgromadzeni nie mogli uwierzyć własnym oczom. Znany i lubiany Pita miałby być tym nieuchwytnym od dwudziestu lat wilkołakiem? Wszystko na to wskazywało. Skoro wilkowi odcięto łapę, a Pita w ludzkiej postaci nie miał dłoni, to nie mógł być przypadek. Jeden ze świadków relacjonował później, że jest przekonany, że widział, jak Stumpf w trakcie ucieczki zdjął z siebie magiczny pas, dzięki któremu w mgnieniu oka wrócił do ludzkiej postaci. Inni znów zaś zaprzeczali, mówiąc, że Pita nie miał żadnego pasa, a jedynie w ręce trzymał kij. Ludność była w takim szoku, że początkowo zakładali, że nie jest to prawdziwy Pita, a jedynie bestia upodabniająca się do niego, aby na prawdziwego Pita zrzucono winę. Tak czy inaczej, mężczyznę pojmano i kiedy tylko upewniono się, że nie jest to bestia pod maską Stumpfa, ten stanął przed sądem. Był dwudziestego ósmego października tysiąc pięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Początkowo Pita nie przyznawał się do winy. Jednak, jak już wspomniałam przy sprawie Gilles Garnier, wiadomo, że torturami można wydębić wiele informacji, nawet tych nie do końca zgodnych z prawdą. I w tym przypadku znęcanie się nad oskarżonym także poskutkowało. Stumpf dosyć szybko zaczął przyznawać się do wszystkich morderstw, o które go osądzano. Ponadto zaczął opisywać ze szczegółami każdą z popełnionych zbrodni. Opowiedział, że już w wieku dwunastu lat zawarł pakt z diabłem, na mocy którego mógł zamieniać się w wilka za pomocą magicznego pasa i czynić wszelkie zło, do którego tak bardzo go ciągnęło. W zamian za to czerpał też niemałe korzyści materialne, czemu zawdzięczał swoją fortunę.
Jako bestia zamieniał się, cytuję, w wilka chciwego, silnego, żarłocznego i potężnego, z dużymi i szeroko otwartymi oczami, które błyszczały jak ogień w nocy, dużymi i szerokimi ustami, z ostrymi zębami, ogromnym ciałem i potężnymi łapami. Pita przyznał, że jeśli nie miał okazji zabijać ludzi, zadowalał się mordowaniem krów, kóz i owiec. Ponadto przyznał się do wykorzystywania własnej córki, czego skutkiem miało być poczęcie dziecka. Swojego syna znów zwabił do lasu, tam pozbawił życia i zjadł jego mózg. Związek kazirodczy również prowadził w tajemnicy ze swoją siostrą. Przekazał też, że miał dwie pomocnice w zbrodni. Jedną z nich była Katarina Trumpen, z którą żył bez ślubu po śmierci swojej żony, a drugą właśnie córka Byle. Ponadto miał współżyć z sukubem zesłanym mu przez diabła. Czym jest sukub? W skrócie to demon pod postacią przepięknej kobiety, która nawiedza mężczyzn we śnie, namawiając do współżycia seksualnego. Gdy zapytano Pita o to, co zrobił z magicznym pasem, ten odparł, że wyrzucił go do rowu podczas ucieczki w lesie. I choć grupa mężczyzn jeszcze tego samego dnia wyruszyła na poszukiwania i żadnego pasa nie znalazła, sędzia uwierzył na słowo oskarżonemu, tym samym skazując go na śmierć w niesamowitych męczarniach. I jeśli ktoś z was jest wrażliwy na punkcie średniowiecznych tortur, może nieco przewinąć ten fragment, gdyż egzekucja jest opisana jako jedna z najokrutniejszych w historii. Wyrok brzmiał: Stumpf Pita, główny winowajca, zostaje skazany na łamanie kołem i rozerwanie ciała w dziesięciu różnych miejscach rozżarzonymi obcęgami tak, aby oddzieliło się ono od kości, a potem na poćwiartowanie nóg i ramion za pomocą drewnianych kijów lub młotków, następnie na ścięcie głowy i wreszcie spalenie na popiół. Już trzy dni później wykonano wyrok. Egzekucja była oczywiście otwarta dla widowni, której zgromadziło się prawie czterysta osób, w tym wiele wysoko postawionych osobistości, książąt i duchownych.
Kat bardzo dokładnie wykonywał wszystkie tortury. Najpierw Pita połamano kołem, następnie rozżarzonymi szczypcami bardzo powoli wyrywano ręce, nogi, genitalia i jeszcze kilka części ciała z twarzy. Gdy Pita był już bliski śmierci, kat jednym ruchem odciął mu głowę. Oderwane nogi dodatkowo jeszcze połamano tępą stroną siekiery, aby podczas ewentualnego odrodzenia się wilkołaka nie mógł on się podnieść z grobu. Tors wrzucono na stos, aby zamienił się w popiół. W tym czasie na stosie płonęły już dwie współwinne, Katarina i Byla, które wcześniej oskurowano. Pod koniec egzekucji na środku placu wbito olbrzymi pal, na którym umieszczono koło i odciętą głowę Pita oraz wilka, aby służyły jako przestroga dla innych przed podobnymi występkami. Z koła zwisało również osiemnaście kawałków drewna, symbolizując osiemnaście ofiar Stumpfa. I tak naprawdę dopiero krótko przed jego śmiercią zaczęto nazywać go Peter Stumpf, ponieważ Stumpf po niemiecku oznacza kikut, co miało nawiązywać do odciętej ręki. Na przestrzeni wieków zaczęto spekulować, czy aby na pewno Stumpf był winny postawionych mu zarzutów, czy może ta jakże okrutna egzekucja miała charakter jedynie czysto widowiskowy, aby władza pokazała swoją siłę. Tego raczej się już nie dowiemy i zostaje nam cieszyć się, że dziś nie doświadczamy tego typu i widowisk, i egzekucji. I są to wszystkie informacje, jakie przygotowałam dla Was w pierwszej części historii o prawdziwych wilkołakach. Na pewno w kolejnej części poruszymy jeszcze sprawę Manuela Blanco Romasanty i kilku innych, mniej znanych wilkołaków. Druga część nie wyjdzie za tydzień, raczej nagram ją dopiero za jakiś czas. Jestem ciekawa, co sądzicie o dzisiejszych dwóch rzekomych wilkołakach? Czy faktycznie zabijali? Czy może ich przyznanie się do winy było efektem tortur, jakim ich poddawano? Zapraszam do dyskusji. Chciałam również sprostować jedno zdanie z poprzedniego odcinka, w którym powiedziałam, że Elżbieta Batory była morderczynią. Tutaj raczej powinnam powiedzieć, że rzekomo była morderczynią.
A dlaczego jej krwiożercza działalność została poddana pod wątpliwość? O tym opowiem w odcinku jej poświęconym. Chciałam to teraz wyprostować, ponieważ dostałam kilka wiadomości odnośnie tego, że oskarżenia w jej stronę nie do końca są zgodne z prawą i że mogłam wprowadzić was tym zdaniem w błąd. Przepraszam za ten błąd i mam nadzieję, że zostanie mi wybaczony. A tymczasem życzę wam udanej majówki, aby pogoda wreszcie stała się iście wiosenna w każdym zakątku Polski. Dziękuję wam za kolejny tydzień i zapraszam na nowy odcinek podcastu o duchach, który pojawi się w następny piątek, tradycyjnie o dziewiętnastej. W nim oczywiście również zadamy pytanie, czego tym razem dusza zapragnie. Do usłyszenia!